Hej, witajcie. Jesteśmy z dziewczynami w naszym centrum dowodzenia, w naszym pokoju edukacyjnym. Będziemy robić takie choinki przeplatane włóczką. Mamy włóczkę w dwóch kolorach. Mamy też naklejki i mamy wycięte choinki, takie trójkąty z... Ja mam akurat z takiego papieru, to jest taka sztywna tekturka jakby z jednej strony. Ten papier był kupywany w zeszłym roku bodajże na sztuki, chyba w Ahomie. I teraz tak, to powycinałam i teraz tutaj nacinam tę choinkę, nacinam, po prostu nacinam, nie do końca, tylko ją nacinam i tu będziemy, i tu będziemy przewlekać włóczkę. Zobaczymy, kto pierwszy dostanie <laughs> napadu szału, bo Asia bardzo nie lubi tych przewlekania tych włóczek. No ale okej, tak, Lusia też jest. Tutaj dziewczyna wstaje, żeby się pokazać. Nie rusz, Lusia, ja ci przekręcę, zaraz spadnie stojak. Kto to przekręcił? Co to za łobuziak? <laughs> Więc będziemy tutaj się bawić, robić takie choinki, a potem ozdobimy je naklejkami. Pięknie, Lusia, machasz. Chciałaś się przywitać? Lusia, już zostaw, bo zaraz uszkodzisz coś. Łucja.
Dobra. Mamy choinki, one są ponacinane, tak jak widać nożyczkami i będziemy teraz tu przewlekać włóczkę. Tak, Lusia też pokazuje. Bardzo ładnie, bierzemy się do roboty, nie? No a tak, słuchajcie, u nas tak życiowo to siedzimy w domu. I w sumie staramy się jakoś tam sprzątać. No dzisiaj upiekłam rano pierniki. Upiekłam sama, bo wiecie, chciałam, żeby one były w 100% jadalne. A jakbym piekła, ojku, przepraszam, jakbym piekła z dziewczynami, to mogłoby być różnie. I chyba nic więcej. Będziemy powoli się przygotowywać do świąt, nie będziemy szaleć ani z jedzeniem, ani z niczym, bo tak naprawdę nie wiem, jak tam będzie na te święta jeszcze, czy my w ogóle gdzieś pojedziemy, czy ktoś do nas przyjedzie, czy w ogóle jak to w tym roku będzie, bo to też wiadomo, różnie bywa. To zdrowie jest bardzo kruche, więc też trzeba na siebie uważać. Pięknie, Lusia, pokazujesz. Jestem z ciebie, Lucyna, dumna. Jesteś ever najlepsza. Brawo. Dobra, ruszamy do roboty. Hej, będziemy sobie po prostu układać puzzle. Te puzzle kupiłam rok temu z wyprzedaży. Już po świętach jakoś tak w lutym. Albo i w styczniu, końcówka stycznia, tak, bo to było jak Asia wyszła ze szpitala, więc to był pewnie początek lutego. I co? I będziemy sobie chodzić tutaj po tym kocu. To jest koc śnieżny z Action, czy śniegowy z Action. Były ostatnie 3 sztuki, bo to była jakaś wyprzedaż czy promocja po 4 zł, więc to kupiłam. Zadzwonimy sobie dzwonkiem. Tu jest folia bąbelkowa, no i będziemy układać puzzle. Tak to układanie puzli jest nudne, nikomu się nie chce, a tak to będziemy chodzić i te puzzle układać. Tutaj mam dzwonek, to jest dzwonek Świętego Mikołaja, o, z Auchan. Kupiłam go już, jejku, chyba jak Lucyjka była malutka, chyba z 5 lat temu. Byłam kiedyś przy okazji po prostu i kupiłam. No to startujemy, będziemy układać po prostu puzzle. Ściągamy skarpety? Nie ściągamy skarpet. No to ściągamy skarpety, dobra. Tutaj sobie położymy ściągaweczkę. Możemy zapalić.
Hej, witajcie. Robię tutaj dla dziewczyn taką robótkę. Będziemy łączyć choinki z choinką, tam baloniki, prezenciki i tak dalej, ale nie o tym. Od czego by tu zacząć, słuchajcie? Od tego, że dzisiaj taki, no trochę trudniejszy może dzień mamy. No wiecie, to już jest któryś dzień z kolei w domu, to już idzie drugi tydzień. No to wszystko też no, nie jest proste i dla mnie, i dla dziewczyn. No i do tego szczęście dostałam dzisiaj telefon. Wiecie, zazwyczaj odbieram numery, myślałam, że to z przychodni, bo Lucy ma tą bakterię w uchu i tam staramy się o konsultację do laryngologa i myślałam, że to może któraś z tych pań odzwania. Chociaż wiem, że w środę mam do nich ja się kontaktować. Lusia! Ale mówię, może coś się, wiecie, czasami coś tam się zmieni, przesunie i tak dalej. Lusiu, przestań. Ale nie o tym. Dostałam ten telefon, że wzięto na mnie kredyt 2000 złotych. Oczywiście ktoś powiedział do mnie po imieniu i właśnie to mnie zmyliło, bo powiedzieli do mnie po imieniu, że czy ja brałam kredyt, czy ktoś tam mnie wziął kredyt. Ja mówię, że ja nic nie rozumiem, jaki kredyt, o co chodzi, nie? Ale właśnie bardzo zmyliło mnie to, że powiedzieli do mnie po imieniu, tak? No i z tego wszystkiego, nie, w ogóle nie zajrzałam, o co chodzi, ale mówię, mogę podać numer do kogoś, ktoś się na tym bardzo dobrze wszystkim zna, ja tu nie decyduję, nie wiem, o co chodzi, proszę mnie w ogóle zostawić w spokoju. I niepotrzebnie, ale podałam numer do mojego męża. Oczywiście do mojego męża nikt nie dzwonił. Jak powiedziałam, że podam numer do osoby, która się na tym wszystkim zna i decyduje, to pan notował, nie notował tego numeru, bo to był pan, który miał dziwny akcent, taki trochę obco, jakiś, nie wiem jak to nazwać. No widać było, że to człowiek udaje, że tak powiem. Jak na to patrzę teraz z perspektywy czasu, to wydaje mi się, że on ten akcent po prostu udawał, taki jakiś taki obcy akcent, nie wiem jak to nazwać. Lusia! To mi się nie przynosi, słuchajcie, stojaka. No i tyle. Do mojego męża nikt nie dzwonił, sprawa, żadnego kredytu nie braliśmy, ani ja, ani on, sprawa skończona. Tylko słuchajcie, uważajcie, potem wpisałam w internet ten numer, okazało się, że to jest jakiś numer, który wyłudza po prostu pieniążki właśnie na takiej zasadzie, że ktoś na panią wziął kredyt, czy tam na pana, proszę wpłacić pieniądze, to my ten kredyt anulujemy, czy tam, nie wiem, jakieś tam pieniądze. No więc to tak. Oczywiście zgłosiłam to do CERT-u. Ten numer zgłosiłam do CERT-u.
Tak jak powiedziałam, do mojego męża nikt nie dzwonił, no i tyle. Ale no nie jest to sprawa fajna, słuchajcie, trochę się przestraszyłam, bo no nie jest to, wiecie o co chodzi, nie? <laughs> Ja mam dzisiaj, słuchajcie, ciężki dzień. Miałam nic nie nagrywać, bo naprawdę mam Łucyjka. Słuchajcie, sorry, ale nie chciałam się iść po stojaka. <laughs> Tutaj robię właśnie dla dziewczyn i mówię, w międzyczasie powiem tak trochę ku przestrodze, nie? Uważajcie, bo naprawdę no łatwo jest się na to wszystko złapać, szczególnie przed świętami. Poczekaj chwilkę, dziecko, minutkę. Wydaje mi się, że namierzyli mnie po prostu, bo robiłam komuś przelew na telefon, to znaczy robiłam przelew za obiady, za listopad, bo jeszcze Łucja wtedy chodziła w listopadzie. I robiłam przelew po prostu blikiem na telefon do pani, mówię, no w styczniu, wiecie, pani mówi, nie, na spokojnie w styczniu. Ja mówię, dobra, w styczniu zapomnę, czy tam teraz te święta, chcę mieć to, wiecie, wszystko załatwione, zrobione na starym roku, wiecie o co chodzi. Nie lubię mieć jakichś takich zaległości, potem coś zapomnę i tak dalej. No, to tyle. A jeszcze jedna taka sprawa. Pamiętajcie o tym, że przed świętami też warto by komuś pomóc. Jest taka strona domydziecka.org i tam są różne potrzeby wypisane domów dziecka, dzieciaków z domów dziecka, czy placówek, czy rodzin zastępczych. No, to jak macie tam ochotę, to wejdźcie, a może ktoś ze znajomych, albo czasami w szkołach są organizowane różne akcje, więc ja bardzo zachęcam, strona nazywa się domydziecka.org i tam można wejść, tam są podane dane tych domów dziecka, adresy, no wszystko tam jest po prostu i wypisane, co akurat potrzeba. No, a tak w ogóle to pamiętajcie też o małych stopach, jak chcecie też wspomóc, żeby dobrze wspomóc, bo wiecie, te pieniążki czasami, no mamy dobre serducha, chcemy pomóc, a potem się okazuje, że to poszło nie wiadomo gdzie. Więc dlatego to są takie dwie właśnie sprawdzone, że tak powiem, strony i miejsca, gdzie te pieniążki można, czy tam pieniążki, czy rzeczy, bo to wiecie, różnie tam bywa. Czasami może jakiś nietrafiony prezent dla nas, a komuś może się przydać, na przykład, tak? Więc to tak, słuchajcie, uważajcie. <laughs> Podsumowując, uważajcie przed świętami. No i jak możecie, to wejdźcie na tą stronę albo powiedzcie po prostu komuś, bo jak będziemy to przekazywać dalej, to też zawsze ktoś tam się znajdzie. Dobrze, już możesz. No już możesz, no już weź. No już możesz, no już weź. Gdzie tam dotykasz łapą? Gdzie tam dotykasz łapą? Gdzie tam dotykasz łapą?
Witajcie z tej strony. Chciałam Wam pokazać, co Asia dostała z Oref, bo pani do nas dzisiaj przyjechała i przywiozła Asi prezent, bo dzisiaj była Wigilia, nas nie było. I chciałam Wam właśnie to pokazać. Bardzo się wzruszyłam, nie ukrywam. I wiecie, to nie chodzi o to, że o prezent, tylko chodzi o to, że panie o nas pamiętają zawsze. No i zawsze nas wspierają, więc bardzo się no, wzruszyłam się bardzo. Oczywiście fajne skarpeciachy. Rozmiar Asi, więc super. Taki dyfuzorek. No i to, co najpiękniejsze, jestem przekonana, że panie to robiły same. To jest choinka. Ona jest naprawdę, słuchajcie, spora. Tu jest drewniane, to jest malowane, szyszki, zobaczcie. Po prostu zobaczcie, ile tu jest włożone w to pracy wszystko. To jest niesamowite. Choinka jest naprawdę spora, bo zobaczcie, stoi tutaj, więc o. I będzie tu stała, słuchajcie, na widoku. Jak ktoś do nas będzie wchodził, to właśnie będzie, a tutaj do salonu to będzie widział tą choinkę, będzie stała tutaj na honorowym miejscu, właśnie na parapecie, żeby ją było bardzo dobrze widać. Słuchajcie, brakowało mi czegoś tam z tyłu za tą szopką, ale mówię, tam.
No to... No, brak mi słów, słuchajcie, brak mi słów, jestem bardzo wzruszona, bardzo paniom dziękuję za to, że pamiętają o nas zawsze, tak, bo to jest, słuchajcie, i bardzo miłe i to jest takie, no dla mnie to jest wielkie wsparcie.